Witajcie w podsumowaniu patcha zero trzy zero, czyli co zostanie wprowadzone w najbliższym czasie do Path of Exile dwa. Ja natomiast postaram Ci się to skrócić, żeby w jak najkrótszym czasie przekazać Ci jak najwięcej informacji. Więc jeśli spodoba Ci się ten film, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i do bycia na bieżąco z najnowszymi materiałami. Więc nie zwlekając, przejdźmy do szybkiego newsa, a jest nim Free Weekend na start właśnie ligi. Co to dla Ciebie oznacza? Że jeśli nie grałeś, ale chcesz przetestować tą grę, to będziesz miał ku temu okazję. G G G daje Ci możliwość wystartowania w lidze, tak jak wszyscy, i ciągłego testowania jej przez kolejne trzy dni, a jeśli Ci się spodoba i na przykład przetestujesz, czy chodzi na Twoim komputerze i stwierdzisz, że będziesz chciał kupić tą grę, to cały progres, który do tej pory osiągłeś, zostanie z tobą. Więc szczerze, jest to dobry moment właśnie chociaż, by sprawdzić, czy na twoim komputerze pójdzie i czy taki styl gry i czy ta gra w ogóle ci odpowiada. Ale przejdźmy może do takich ważniejszych zmian. Pierwszą taką większą zmianą jest udostępnienie nam kolejnego aktu, czyli aktu czwartego, w którym będziemy się poruszać, odkrywając jednocześnie fabułę właśnie po wyspach. A naszą główną siedzibą będzie Kingsmarch, który jest dobrze znany graczom z P O E jeden. W tym akcie, w przeciwieństwie do chociażby aktu trzeciego, będziemy mieli nieliniowy system progresji. Innymi słowy, będziemy mogli wybrać wyspę, na którym będziemy chcieli rozpocząć nasz akt i nie będziemy zmuszeni do robienia ich po kolei. Oczywiście razem z aktem wchodzą nam nowe moby, nowe regiony, nowa masa bossów i nowe znajdźki. Jednocześnie długość nowego aktu czwartego ma mniej więcej zajmować tyle, co praktycznie dwa pierwsze akty i kończyć się mniej więcej na sześćdziesiątym levelu naszej postaci. Po skończeniu czwartego aktu będziemy mieli trzy interludia. To są, można powiedzieć, takie tematyczne historyjki, które będą nam dopowiadały fabułę, jednocześnie levelując nas, i są one związane tematycznie z pierwszymi trzema aktami. Interludia są przewidziane mniej więcej na rozwój naszej postaci od sześćdziesiątego levela do sześćdziesiątego piątego, więc raczej nie spodziewajmy się tutaj, że będziemy je robić jakoś bardzo długo. I tak, po skończeniu aktu czwartego i interludiów będziemy bezpośrednio przechodzić na mapki, więc już nigdy więcej powtarzania pierwszych trzech aktów od nowa, ponieważ poziom Cruel zostaje zlikwidowany. Kolejną dość znaczącą zmianą jest sprint. Tak, tak, nie przesłyszeliście się, sprint. Jest to próba przez G G G przyspieszenia lekko szybkości gry. A do sprintu przechodzimy poprzez wykonanie uniku i przytrzymanie klawisza uniku. Więc jeśli korzystamy na przykład ze standardowej konfiguracji typu spacja, to wystarczy przytrzymać tą spację, żeby nasza postać sprintowała zaraz po wykonaniu uniku. Oczywiście jest tu haczyk. Mamy dużego movement speeda, ale podczas sprintu, jeśli dostaniemy jakiś autoatak od przeciwnika, jakąś strzałę lub po prostu jakimś spellem dostaniemy, to nasza postać przewraca się dostając stuna, jednocześnie będąc bardziej podatna na ataki. Więc zalecane jest, by używać tego sprinta tylko kiedy nie ma przeciwników w pobliżu lub chcemy po prostu skrócić dystans do jakiegoś miejsca. Kolejno mamy bardzo duże zmiany do support gemów. Od patcha zero trzy dostajemy możliwość używania tych samych supportów na różnych skillach. Do tej pory mogliśmy używać tylko jednej kopii supporta jednocześnie. Wyjątkiem był Gemling, Legionnaire, gdzie on po prostu mógł korzystać z wielu kopii tego samego supporta na różnych gemach. Teraz, kiedy ta restrykcja została zdjęta, pojawi się na pewno dużo więcej buildów opartych na właśnie kopiach support gemów. Więc jak dla mnie zmiana jak najbardziej na plus, a co wy o tym sądzicie, możecie dać znać w komentarzu. Dodatkowo dorzucają nam nowy system support gemów, który bazuje na ich tierach. Dla przykładu podali nam tutaj, jak chociażby wyglądają tiery dla Rapid Casting. I na pierwszym tierze mamy piętnaście procent cast speeda, kiedy na drugim tierze już mamy dwadzieścia procent cast speeda. Natomiast trzeci tier, jak widzicie, dodaje dziesięć procent cast speeda za każdy inny spell, który wykastujecie w ciągu ośmiu sekund. To może być naprawdę huge, ale nie dla wszystkich postaci, a jedynie dla postaci, która korzysta z wielu różnych umiejętności. Więc niekoniecznie trzeci tier będzie dla wszystkich. Nie kończymy na tym, do tego dochodzą nam jeszcze Lineage Supporty, czyli unikalne wersje support gemów, które będziemy mogli wydropić na endgame'ie z konkretnych bossów, z konkretnych lokacji lub z global dropa. I większość tych supportów naprawdę daje duży impact na naszą postać. Przejdźmy zatem teraz do skilli. Tutaj było widać, że devsi interesują się obecną metą i skillami, które są mało użyteczne lub po prostu mało wygodne dla graczy. Dla przykładu Rangerka dostała spore buffy do skilli i zmienione skille na przykład na inspirację pod zimno, czyli cold. Przykładowo przy Escape Shocie zostawiamy teraz shardy, które dodatkowo wybuchają i zadają kolejny damage od Frosta. Oraz widać tutaj, że devsi bardzo chcieli zboostować właśnie Rangerkę, żeby teraz częściej ludzie korzystali z mroźnych buildów i poison buildów, czyli zatruwających buildów. Więc jeśli masz ochotę zagrać Rangerką, która będzie na przykład bardzo nastawiona na poison, to teraz jest najlepszy moment pod to. Przy okazji Rangerki devsi wspomnieli, że przeżywalność buildów opartych na Evasion Rating jest dużo mniejsza niż chociażby na Energy Shieldzie. I by temu zaradzić, dodali kolejną mechanikę nazwaną Deflection. Jest to mechanika, która zwiększa naszą przeżywalność zmniejszając hity przeciwnika i jego alimenty o czterdzieści procent, jeśli właśnie Deflection zapracuje. A trzeba tutaj wspomnieć, że powiedzieli, że Deflection możemy osiągnąć sto procent, czyli gwarancję, że zawsze będziemy mieli redukcję tych obrażeń. Dodatkowo spore zmiany w parry i bloku. Teraz będziemy mogli blokować praktycznie każdą umiejętność poza tymi uber hitami, czyli takimi z czerwoną poświatą, tak zwanymi tymi one-shotującymi hitami. Ale co mogliśmy się dowiedzieć? Będzie to kosztem tego, że zostanie nam zredukowany ten block chance. Ile? Dowiemy się w patch notach. Co do Warriora, tutaj też widać sporo zmian. No i przechodzimy szybciutko do Warriora. Warrior też widać, że dostał spore buffy, szczególnie tam, gdzie tego potrzebował. Przede wszystkim na wartościach A O E. Jak wiecie, jak ktoś grał Warriorem, bolączką większości Warriorów było to, że masz bardzo słaby clear. Mało buildów jest, które potrafiły ten clear zachować. Tutaj widać, że devsi się ostro inspirowali, zmieniali te skille właśnie pod zwiększenie cleara, chociażby na Perfect Strike'u przez właśnie ten większy kon, albo chociażby na Volcanic Fissure, który będzie teraz szerszy. Zmiany też dotknęły Shield Charge'a, gdzie większość graczy stosowała właśnie go jako movement skilla. W tej chwili nie będzie miał C D K i będzie alternatywą dla właśnie sprintu, gdzie przy sprincie pamiętajmy, że możemy się wywrócić, powodując, że będziemy mieli stuna, gdzie przy Shield Charge'u tego nie będziemy mieli. Ale będzie to okupione trzymaniem w drugiej ręce tarczy. Przy okazji Warriora nie mogło też zabraknąć zmian w armorze. W tym wypadku dostajemy nową statystykę, która może się wylosować na wszystkich przedmiotach związanych z armorem i jest ona odpowiedzialna za zmniejszenie obrażeń od żywiołów od procenta naszego armoru. W skrócie da nam to lepszą przeżywalność od właśnie elemental hitów. Jeśli chodzi o Mercenary, tutaj podobnie jak na łuczniku mamy dodatkową opcję, że Mercenary nasz będzie polegał na deflection, więc tutaj też możemy się tym posiłkować. Natomiast co do samej mechaniki gry i zmiany w skillach, to tutaj widać, że devsi w końcu poszli po rozum do głowy, zmniejszyli kary właśnie za celowanie na kuszy i szybkość przeładowania, więc sama gra powinna się wydawać płynniejsza i szybsza. Nie zabrakło też zmian w Witchce, mianowicie w jej minionach. W tej chwili na przykład wszystkie miniony zawsze już będą trafiały, a statystyka celności w ogóle zostaje wyrzucona, jeśli chodzi o miniony. Szkielety, bruty i magowie powinni dostać teraz taką lekką synergię, coś na zasadzie eksplozji, żeby był lepszy clear. I oczywiście nie brakło zmiany w spektrach, które w ostatniej lidze bardzo cierpiały, bo były praktycznie bezużyteczne. Mianowicie tutaj zmienili koszty spektrów i ich damage. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
ale nie spodziewałbym się jakichś tam rewolucyjnych zmian. Przynajmniej jeśli chodzi właśnie o spektry. Witchka również dostaje nowy typ broni, tak zwany Reaping Staff, który ma sam w sobie skilla bazującego właśnie na dużym damage'u fizycznym. Zmiany także dotkły Ascendancy Blood Witchki, gdzie już na starcie zaczynamy Sanguimancy, a forma demona, czyli tej demonicy, będzie teraz wykorzystywać statystyki z broni, którą posiadamy. Bardzo duże zmiany także dotkły Monka, gdzie teraz Monk będzie prawdziwym Monkiem, czyli będzie walczył pięściami. Oczywiście podług tych zmian zostało trochę też przebudowane drzewko, by uczynić formę budowania takiej postaci po prostu bardziej atrakcyjną. Oczywiście zmiany też dotkły w mniejszym stopniu, ale jednak Monka pod Ciaule, czyniąc go po prostu ciekawszą opcją wyboru. Czas na ostatnią postać, czyli na czarodziejkę. I tutaj raczej nie pozostawię wam złudzeń. Prawdopodobnie będzie to najsilniejsza postać w tym patchu. Pierwszą taką dosyć dużą zmianą jest zmiana kursów. W tej chwili już nie mamy kursów pod dany żywioł, zostaje nam jeden kurs, czyli Elemental Weakness, który odnosi się do wszystkich żywiołów. I to już otwiera furtkę, gdzie będziemy mogli rzucić jakikolwiek skill jakiegokolwiek żywiołu i nie będziemy musieli myśleć o tym, czy musimy rzucić kursa, żeby zwiększyć damage właśnie z tego żywiołu, bo kurs w tej chwili będzie obejmował wszystkie żywioły. Tutaj jeszcze mamy dodatkowy element, czyli nową mechanikę, tak zwane Infusion. Infusion już możecie kojarzyć chociażby z Huntreski, czyli dodatkowe nasycenie jakiegoś żywiołu do kolejnego spela, do kolejnego ataku. I w tym wypadku działa to bardzo podobnie, mianowicie jeśli chociażby rzucimy Frost Bombę i ona wybuchnie, to po wybuchu zostawia ona nam takiego remnanta, taką małą kulkę. Ta mała kulka to jest właśnie ta infuzja. Po zebraniu jej kolejny nasz spell będzie zadawał dodatkowe obrażenia od jakiegoś żywiołu, w tym wypadku od zimna. I widać, że tutaj G G bardzo stawia właśnie na tą infuzję, czyli na łączenie różnych skilli, żeby potem mieć dodatkowy efekt do kolejnego skilla, który niekoniecznie będzie zwiększał damage, ale na przykład zmieniał status danego żywiołu, chociażby ogień, który będzie zamrażał. Przejdźmy teraz do drzewka umiejętności. Drzewko umiejętności też dostało sporo zmian. W tym wypadku dostaliśmy prawie sto nowych pasywek. Jak sobie zobaczycie, tu chociaż G G dało porównanie, stara i nowa wersja. W tym wypadku będziemy mieli dużo więcej opcji do wybrania. A co to dla nas oznacza? Że po prostu mniej będziemy takimi ścieżkami już podążać, a bardziej się zagłębiać w jakieś konkretne notki.
Przy okazji tego powiedziane zostało, że ponieważ drzewko zostaje bardziej rozbudowane, mniej będzie tych travel nodów, więc automatycznie będziemy potrzebowali też mniej statystyk do danego skilla. Czyli na przykład zamiast na dwudziestym levelu gema będziemy potrzebowali sto dziewięćdziesiąt czy dwieście, powiedzmy dexa, to teraz już będziemy potrzebowali o te dwadzieścia, chyba pięć procent, jak dobrze zrozumiałem, mniej. No i powoli zbliżamy się do endgame'u, czyli co nam oferuje ekskluzywnego właśnie patch zero trzy. Tematem tej ligi jest Abyss. Znany większości graczy P O E jeden, jak to mniej więcej wygląda. Abyss jest mechaniką ligową i w tym wypadku jest lekka zmiana w stosunku chociażby do poprzednich lig. Mianowicie, jeśli grasz na standardzie i nie chcesz grać na Abyssie, będziesz musiał poczekać, aż liga Abyss się zakończy, żeby właśnie ta liga została dodana do standardu. Jeśli natomiast chcesz grać w Ligę Abyss, musisz koniecznie grać nową ligę. Ale wróćmy do tematu. Jak wygląda mechanika tego Abyssa? Mianowicie we Wretch klasie lub po prostu na mapkach już będziesz miał po prostu szczeliny, z których będą wypełzały potwory. Zabijając je, nekromanci, którzy tam powiedzmy są poniżej tej warstwie, której nie widzisz, będą wskrzeszali je już wzmocnione z tymi właśnie modyfierami od Abyssa. Ty natomiast jeśli zabijesz i tych, będziesz dostawał dwie opcje. Jedna opcja to będzie trove, czyli tak, taka skrzynka, w której będziesz dostawał nagrody swoje, a druga opcja to oczywiście opcja skoczenia niżej i walki z tak zwanymi szefami. Jak w większości lig w wypadku P O E dostajemy również nowe currency. To currency, które będziemy dropić z Abyssa, właśnie z tych trowów, bossów i tak dalej, będziemy mogli przeznaczyć do ulepszania naszych przedmiotów. By to zrobić, musimy po prostu użyć tego przedmiotu na itemie i udać się do lokacji, która pozwoli nam skraftować jakiś modifier. Lokacja się nazywa Well of Souls i będziemy mieli dostęp do niej już w drugim akcie. Kraftując ten item w tamtym miejscu, będziemy mogli wybrać jedną z trzech opcji, która po prostu nam pasuje. I żeby była jasność, dodali bardzo dużo nowych modifierów, które będziesz mógł wylosować tylko i wyłącznie tutaj w tym miejscu. I przykładem może być chociażby jakieś tam osiemdziesiąt spirytu na broni. Podobna sytuacja się ma chociażby z mapami. Też będziemy mogli uzyskać nowe modifiery, których jeszcze w grze nie widzieliśmy, odnoszące się do naszej ligi Abyss. Oczywiście to nie wszystko. Będziemy walczyć z bossami, które mają unikalne dropy właśnie tylko i wyłącznie dla Ligi Abyss. Przykładem może być chociaż ten pasek, który tutaj widzimy.
Pojawia się też Timeless Jewel, który zmienia nasze drzewko pasywne w obrębie danego range'a na właśnie drzewko abyssowe, więc całkowicie może zmienić nasz build. No i oczywiście jest więcej sekretów, jak chociażby to, co devsi nam nie zdradzili, a co duża część ludzi się domyśla, czyli tak zwane walki z Uber Bossem Abyssa. Zmienia się również znany nam content i dostajemy również więcej go. Mianowicie pierwszą taką zmianą jest wprowadzenie nowych map i rodzajów map. Co za tym idzie oczywiście nowych bossów na mapy i nowych mobów na mapy. Jeśli chodzi o bossy, to dostajemy również tutaj nowe, pomniejsze bossy. Ja bym to nazwał pomniejszy pinnacle bossy, które będą oznaczone właśnie takimi jakby tornadami, wirami wodnymi. I jedynym sposobem do stania się właśnie do nich będzie zrobienie wszystkich, powiedzmy, trzech map naokoło nich i kliknięcie takiej specyficznej altary. I zapytacie pewnie, dlaczego chcemy je robić. Przede wszystkim, bo z nich właśnie dropią, a przynajmniej mają szansę dropnąć te właśnie legendarne support gemy. Kolejną wartą uwagi zmianą jest zmiana w Waystone'ach. Pamiętacie stary styl? Mamy u góry pozytywne afiksy i negatywne sufiksy. W tej chwili ten system się całkowicie zmienia. Od teraz będziemy mieli wszystkie negatywne jako prefiksy i sufiksy, ale bonusy, jakie będziemy dostawać z mapy, czyli na przykład większy drop, większe pack size i tak dalej, mamy już wyróżnione u góry mapki. To oznacza tyle, że mapki powinny się stać lekko trudniejsze, ale będą bardziej czytelne i sam będziesz wybierał, jak bardzo chcesz sobie utrudnić mapę, a nie liczył na szczęście, że będą same pozytywne modifiery albo same negatywne. W tym wypadku za każdy negatywny modifier będziesz zawsze jakiś pozytyw miał z tego. Zmieniły się także zasady przyznawania punktów do ekspedycji, Delirium, Breacha, Rytuału, czyli starych kontentów. W tej chwili pierwsze dwa punkty będziesz mógł otrzymać podczas po prostu wykonywania ich. Na przykład w czasie Breacha czy chociażby Delirium spotkasz bossa w trakcie robienia po prostu mapy i ten boss, którego sobie ubijesz, będzie ci przyznawał właśnie księgę do dodania punktów właśnie do twojego drzewka. Natomiast jeśli chcesz więcej punktów, to reszta w większości nie uległa zmianie, więc musisz się mierzyć z Pinnacle bossami. Zmiany również dotkły Arbitra, czyli ostatniego już najmocniejszego bossa w Path of Exile. I tutaj mamy po prostu teraz dwa warianty walki z nim. Czyli wariant ten standardowy, ubijamy bossów Cytadeli, zbieramy ich fragmenty, wkładamy i startujemy bossa. I wariant Uber, czyli potrzebujesz wtedy fragmentów Calamity. Jak zdobyć te fragmenty Calamity? Tak samo jak wcześniej. Z tą różnicą, że będziesz potrzebował mieć całe zrobione drzewko bossowe, żeby właśnie z Guardianów wypadały fragmenty Calamity zamiast tych zwykłych. No i ostatnia część, czyli crafting. Zmiany oczywiście to też dotknęły. Tutaj zacznijmy może po prostu od esencji. Esencje dostały lekkiego, można nazwać to reworka. Dostaliśmy parę dziesiąt wręcz nowych esencji. Teraz w tej chwili dostajemy też różne tiery esencji, nie tak jak wcześniej, że były tylko dwa, a teraz chyba są trzy nawet. I taką najważniejszą zmianą, o której powinieneś zapamiętać, to to, że w tej chwili esencje w większości służą do pomniejszego crafta, czyli takiego crafta, który idziesz na kampanię, używasz esencji, upgrade'ujesz sobie item, idziesz dalej. Jak to się trochę zmieniło? A mianowicie zmienili to tak, że w tej chwili już nie potrzebujesz na przykład od tych najsłabszych esencji, od białego itemu startować, żeby potem go zrobić na niebieski, potem na żółty, tylko teraz masz niebieski item już powiedzmy z dwoma modifierami, czy tam trzema i przerabiasz go na żółty właśnie dzięki esencji. Dodatkowo wprowadzają teraz tiery currency. Tak, nie przesłyszeliście się. W tej chwili, jak przykładowo mamy takiego Transmutation Orba, to teraz możemy dostać trzy różne warianty go. Oznaczone taką, no powiedzmy, dwójeczką i trójeczką. I teraz tak, dwójeczka i trójeczka dropi tylko na endgame contencie, ta, ten zwykły wariant dropi w sumie wszędzie. I po co one są, co one zapewniają? Ano, chodzi o to po prostu, że używając danego orba, powiedzmy z tieru trzeciego, ten modyfikator, który, który osiągniecie na przedmiocie, po użyciu tego orba będzie on z automatu dużo wyższy niż powiedzmy standardowym orbem byście to robili. Do tego nam dołożyli jeszcze nową bazę przedmiotów, czyli tak zwaną Exceptional. Ona bazowo ma zwiększone quality ponad ten nasz limit. Normalnie byśmy mieli do dwudziestu procent, Exceptional ma te powiedzmy do trzydziestu procent. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, takie właśnie przedmioty mogą występować z jednym socketem więcej niż standardowo. Dla przykładu, jeśli Wand ma normalnie tylko jeden socket i tylko jeden możesz wrzucić, to Exceptional będzie miał dwa, a jeśli skoruptujesz, będzie miał trzy sockety. Pojawiają się oczywiście nowe omeny, o których już może tutaj się nie będę rozbijał, bo czas nas goni, a nie chcemy, żeby ten materiał trwał wieki. Wspomnę jeszcze tylko, że dostajemy też nowe currency typu Hinekora Lock, który powoduje tyle, że jesteśmy w stanie przewidzieć przy użyciu następnym, nie wiem, Chaos Orba, Divine Orba, czegokolwiek, jakiegokolwiek orba, co się stanie na przedmiocie. I uwierzcie mi, że Hinekora Lock akurat będzie bardzo drogi, więc raczej albo będziecie chcieli go sprzedać, albo po prostu zostawicie sobie na taki już typowo endgame'owy craft. No i wisienka na torcie praktycznie na końcu.
Czyli zmiany w tradzie. Mianowicie od teraz będziemy mieli bardzo, ale to bardzo ułatwiony trade. Mianowicie miałeś sytuację, że piszesz do gościa, gościu nie odpisuje, chociaż ma wystawione. Piszesz do innego, nie odpisuje. W tej chwili, tej sytuacji już nie będziesz miał. Wprowadzają oni opcję, że będziesz miał vendora, do którego będziesz mógł wrzucić itemy. I te itemy będą się sprzedawać niezależnie co ty będziesz robił. Oczywiście, żeby nie było tak kolorowo, musisz mieć kupionego premium stash taba i przeznaczyć go właśnie dla tego vendora. Ok, a jak wygląda to od strony kupującego? Od strony kupującego wygląda to tak. Wchodzisz na stronę, bierzesz przedmiot, który cię interesuje, klikasz po prostu, taki nowy przycisk będzie, nie że napisz do ziomeczka, tylko po prostu tepnij bezpośrednio mu do hideouta, tepujesz, otwierasz jego skrzynkę, jego skrzynkę, powtarzam, i odbierasz ze skrzynki item za dane currency, które sobie życzył. Dodatkowo jako kupujący będziesz uiszczał dodatkową opłatę w goldzie za to, że będziesz miał item podany na tacy, czyli nie będziesz musiał czekać ani na tego typa, ani nie będziesz liczył na to, że odpisze albo nie odpisze, albo coś w tym stylu, więc według mnie fair. I powiem szczerze, to mniej więcej pokrótce to są najważniejsze zmiany, które będą właśnie w patchu zero trzy. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Zostawcie coś po sobie, naprawdę to doceniam. I ja będę zmykał. Trzymajcie się, cześć!